Że Bóg jest omylny, że Bóg ma granice, że Bóg nie może pewnych rzeczy zrobić. A jeśli Bóg nie jest omylny, nie ma granic i wszystko może zrobić, to dlaczego są wstawiane mu granice, że nie mógł człowieka z grzechu uwolnić, ale to zrobił, uśmiercił grzeszne ciało, a dzisiejszy Kościół, to jest zadziwiające, bo muszę to powiedzieć ponownie, dzisiejszy Kościół nieustannie chce to, co Chrystus uśmiercił, nieustannie chce utrzymywać przy życiu, bo to jest tron diabła. Z tego miejsca rządził. I dlatego Adam sprowadził grzech na ludzi, aby szatan mógł rządzić w ludziach, przez Adama i w ludziach. Właśnie w tym grzesznym ciele. Jezus Chrystus to grzeszne ciało usunął, czyli tron szatana, a dzisiaj po prostu on jest nieustannie naprawiany, reperowany, nieustannie jakby próchno z niego jest wyrzucane i odnawiany i nieustannie, ale to się nie da. Ale czy, może nie da, nie jest to wieczne, ale dzisiaj wystarcza to dzisiejszemu Kościołowi do tego, żeby rządził. Udaje mu się na razie przez 1600 lat rządzić, udawać, że reperuje to ciało, że to jest związane z reperowaniem, naprawianiem i odgrzeszaniem, mimo że jest to kompletnie niezgodne z Ewangelią. A tak się szczyci, że żyje Ewangelią. Że jest tym, który niesie Ewangelię. Ten, który ma KRS. My jesteśmy krzywdzicielami Chrystusa. Zarejestrowany w sądzie, gdzie tego w ogóle nie robi. I nikt się temu nie przeciwstawia. Dlaczego? Panujących zwycięzców się nie sądzi. Zwycięzców się nie karze. Zwycięzcy panują. I to jest ta sytuacja. Zwycięzcy panują. Ich się nie karze, nie rozlicza. Oni panują. I z tego powodu jest to sytuacja tego rodzaju, że misja Kościoła dzisiejszego, która jest widoczna, że jest nierealizowana i kompletnie nie jest zgodna z prawdą, a jest zarejestrowana w KRS-ie, a właściwie to się już zmieniło. Od czasu konkordatu. Już to nie jest KRS, ale jest to wspólna misja dwóch państw.
Bo konkordat spowodował tą sytuację, że kraj nawiązał stosunki dyplomatyczne właśnie z Watykanem, aby nie był to już tylko KRS, ale prawo dwóch państw, które doszły do konsensusu i wspólny mają cel względem człowieka i świata. A cel jest taki, aby było jak było. Aby nie było innych spraw, tylko te, które są, żeby się nic nie zmieniło. Jest dobrze jak jest. Ale nie liczmy, proszę Państwa, na jakąkolwiek zmianę od tych, którzy jakoby mogą coś zmienić. Zmiana musi nastąpić w nas samych. A ta zmiana jest związana z wiarą w Boga. Że jesteśmy, i to jest związane właśnie z tym, co chcę powiedzieć. W to, że Jezus Chrystus, Syn Boży, Bóg, który się objawił w ciele swojego Syna, złożył ofiarę ze swojego życia i uśmiercił naturę grzeszną człowieka, która była tronem szatana, sam siebie uczynił miejscem zrodzenia nowego człowieka. W nim doświadczamy nowego życia, nowego stworzenia, nowego istnienia, gdzie nasza prawdziwa świadomość przez wiarę jest całkowicie świadoma swojego istnienia. Świadoma swojego pojmowania. Nie doświadcza ciemności w głębinach, ale doświadcza chwały Bożej, która się roztacza i rozprzestrzenia coraz głębiej i mocniej. I tu jest właśnie sytuacja taka, że gdy wierzymy całkowicie, to nasza świadomość wyrywa się z trzech sfer izolacyjnych, bo przez świadomość są one naszym ludzkim osaczeniem i tylko wiara je przechodzi przez nie, bo człowiek musi się nowy zrodzić z wiary. Dlatego Jezus Chrystus powiedział do uczniów, kiedy powiedzieli do Jezusa Chrystusa: przymnóż nam wiary. Jezus Chrystus mówi w ten sposób: jeśli się nie narodzisz z wiary, to nie można ci niczego przymnożyć. Można przymnożyć człowiekowi z wiary, ale nie można przymnożyć człowiekowi, który nie jest wierzący. Człowiek musi się narodzić z wiary.
Ta jego natura wewnętrzna, ona nie jest związana z cielesnością, ona jest związana z cielesnością tylko dlatego, że tutaj on żyje. Ale cielesność jest, dlatego jest z cielesnością związany, ponieważ cielesność ma zostać wzniesiona do chwały niebieskiej, a nie, żeby ona go osaczyła. Patrząc na telewizję, proszę Państwa, na różnego rodzaju programy publicystyczne, może nie tak fabularne, ale chociaż może także, ale publicystyczne bardziej, czy dokumentalne, to dostrzegam taką sytuację, że ludzie są podporządkowani tak potrzebom ciała, że potrzeba ich ciał jest wszystkim, czego potrzebują. Nie potrzebują w ogóle żadnej duszy, żadnego ducha, żadnego Boga. Potrzebują tylko spełniania potrzeby ciał. Jak ja na to patrzę, to widzę ich duchową naturę, która jest w nich istniejąca, ale całkowicie istnieje w tym ciele i spełnia pożądania ciała jako sens swojego życia i potrzeby inne nie mają. Żeby było piękne, wyspane, bogate i wszystko inne, żeby miało. To jest główny sens. A później umierają i dziwią się, że umierają. Ale gdy są żywą istotą, to w tym momencie, kiedy doświadczają boskiej swojej natury, to uświadamiają sobie, jak to, przecież jestem żywą istotą. To ciało, ono mnie osaczało dlatego, ponieważ to nie ciało mi to robiło. To robił duch ciała, który to ciało osaczał, ale to ciało, w którym żyję, ono jest przeznaczone do chwały, ale tylko wtedy mogę do chwały je prowadzić, kiedy zrzucę z niego jego pożądliwość ciała, pożądliwość oczy, pychę tego życia. Diabelski sens, który sobie w tym ciele upatrzył i przez to ciało, żeby rządzić duszą. I w tym momencie, kiedy zrzuca z tego ciała ducha ciała, to to ciało mówi: ojejku, ja nie umarłem. Mam nowy cel. Mam sens. Staję się nową istotą. Przemieniam się, transmutuję. Ojej, przechodzę transcendencję. A myślałem, że to są bójdy. <laughs> I tak dalej. I przechodzi tą przemianę, doświadcza, a duch ciało porzucony ze swoimi marzeniami, pragnieniami, wyobraźnią, iluzją, złudzeniem i ułudą ginie, a to ciało, przez które chciał panować nad duszą, wzrasta ku doskonałości Bożej i też zdąża ku oglądania chwały Bożej. Do tego jest przeznaczone. I dlatego nasze ciała nie są po to, żeby umierać, ale żeby doświadczyć chwały niebieskiej która dla nich jest przeznaczona, kiedy przez świadomość bezgrzeszności, tak dosłownie, przez świadomość bezgrzeszności zostaje uśmiercony duch ciała, a w naszym ciele wtedy mieszka Duch Boży, który objawia się w nich przez synów Bożych, tak jak Chrystus Pan przyszedł na ziemię w ciele podobnym do ciała grzesznego, tak na ziemię do głębi wstępuje, jest napisane bardzo wyraźnie, w ciele świętym. Jest napisane przecież bardzo wyraźnie, że do głębin wstępuje w ciele świętym, nie w ciele ducha nieposłusznego. Proszę zauważyć, jest tu bardzo wyraźnie powiedziane. Zauważcie, pierwszy list świętego Piotra, rozdział 3, werset od 18 i dalej. Chrystus bowiem również za nas, Chrystus bowiem również raz umarł za grzechy, sprawiedliwy za niesprawiedliwych, aby was do Boga przyprowadzić. Zabity wprawdzie na ciele, ale powołany do życia duchem. W nim, w tym duchu ożywionym, poszedł ogłosić zbawienie nawet duchom zamkniętym w więzieniu, niegdyś nieposłusznym. Gdy za dni Noego cierpliwość Boża oczekiwała, budowana była arka, w której niewielu, to jest 8 dusz, zostało uratowanych przez wodę. Więc tu jest napisana bardzo wyraźnie sytuacja, że nie poszedł do głębin w ciele nieposłusznym, tak jak przyszedł na ziemię i przyjął ciało nieposłuszne, ale on jest posłuszeństwem Bogu i pokonał to ciało nieposłuszne. Rozumiecie Państwo? Bo przyjął grzech ludzkości, ale on jest tym, który jest doskonały i grzech, ten ciała grzech nie miał na niego wpływu. Chociaż odczuwał opór, cierpienie tego ciała, trud tego ciała, bo to były grzechy ludzkości. Ale do głębin nie zszedł w postaci tego ducha nieposłusznego, tylko w postaci ducha zwycięskiego, ducha boskiego, ducha panującego z mocy Bożej, bo został przez Boga powołany i to są synowie Boży, którzy schodzą do głębin panować w imię Boga w postaci czystej doskonałości, doskonałej natury, jak Chrystus. I dlatego Chrystus wstępując na ziemię, objawia się w synach Bożych, bo nie może na ziemi inaczej być jak w synach Bożych. Jak w synach Bożych. I w synach Bożych wstępuje do głębin i tam panuje, bo w nich dzieło jest dokonane, bo to oni muszą dokonać tego dzieła i dlatego dzieło odkupienia świata dokonał w ciele, Ale aby szatan się nie wściekał, że Bóg mu po prostu okłamał, oszukał, ale posłał człowieka, syna swojego, który przyjął ciało z Maryi Dziewicy, stał się człowiekiem, pod prawem się urodził i w tym ciele, które jakoby było pełną mocą panowania nad wszystkim, pokonał szatana przez posłuszeństwo. I jest synem, zstępuje do synów Bożych i on jest mocą życia synów Bożych, jest nimi, a oni są nim, wstępuje do głębin, nie jako ten, który jest duchem nieposłusznym, ale duchem posłusznym i doskonałym, wstępując do głębin, wydobywa tą, która jest w głębinach, wewnątrz światłością, a otoczona złem i ciemnością. W niej objawia potężną moc swoją, jak na ziemi w ciele cielesnym, tylko tutaj wstępuje w chwale i synowie też w chwale, wstępują w Chrystusie i tam rozpala ogień wewnętrzny superpozycji, aby ona zajaśniała blaskiem i przywróciła ziemię do chwały początku, bo ziemia jest mocą blasku wszechświata, duchowego wszechświata. Jest mocą superpozycji, otwarcia drogi wszechmocy i ziemia stanie się jak dawniej, jak bardzo dawno temu. Bardzo dawno temu. Kiedyś przyjeżdżali na ziemię ze wszystkich zakątków galaktyk, aby doświadczyć boskiej tajemnicy superpozycji, doświadczyć boskiej tajemnicy Bożej, boskiej natury, stać się boską tajemnicą. I powraca ten stan doskonałości, który od wieków jest wspominany i pamiętany gdzieś w galaktykach. Na Ziemi, mimo że stąd to pochodzi, wytępiany, tępiony jak zaraza. A we wszechświecie pamiętany. A dlaczego? Bo chcą tego dostąpić i wiedzą, że oni w tym nie pomogą. To musi człowiek zrobić, bo to on ma tą moc. To tak jak w filmie Nowy Początek. Z przyszłości przybyły istoty o bardzo wielkiej technologii i zdolności. I od człowieka potrzebowały pomocy, aby mogli żyć duchowo, ponieważ cielesność dobiegła do końca możliwości. I film się kończy, kiedy statki nie odlatują, ale znikają. W chmury się zamieniają, co odzwierciedla, że zmieniła się linia czasu. Człowiek powstał.
I tam, w przyszłości, tam skąd przybyli, zmienił ich i dlatego oni nie przybyli. Bo nie musieli, bo stali się duchowymi istotami. Od tych, którzy byli na końcu, a musieli stanąć na początku. Ci, którzy byli ostatnimi, a musieli być pierwszymi. Bo na nich oczekuje cały wszechświat, na tych ostatnich. Bo ci ostatni mają w sobie całą tajemnicę, całą moc, całą chwałę. I cały wszechświat wie o tym, że tak się stanie. Bo Chrystus jest tą mocą, która jest tą siłą przemieniającą, otwierającą, budzącą, wyzwalającą, a człowiek wierzy, bo zostawił człowieka, który trzyma drzwi otwarte dla nieba. Aby niebo zstąpiło na ziemię. I pytanie, które jest zadane, Ewangelia według świętego Jana, rozdział 21, werset, nie pamiętam, 11. <laughs> Który otworzyłem, 21, dobrze otworzyłem. Tak. Odmienny los umiłowanego ucznia. Piotr, obróciwszy się, zobaczył idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus, a który to w czasie uczty spoczywał na jego piersi i powiedział: Panie, kto jest ten, kto cię zdradzi? No nic, dobrze. A, już tak. Muszę to przeczytać dalej. Panie, kto jest ten, kto cię zdradził? Który cię zdradził? Gdy więc Piotr ujrzał, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym będzie? Odpowiedział mu Jezus: jeśli chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Ty pójdź za mną. Rozeszła się wśród braci wieść, że uczeń ów nie umrze. Ale Jezus nie powiedział mu, że nie umrze. Lecz jeśli ja chcę, aby pozostał, aż przyjdę, co tobie do tego? Czyli Tym uczniem jest uczeń, który nie wypowiada swojego imienia w zdaniu razem z Jezusem Chrystusem. Jeśli jest słowo Jezus, to on nie wymawia tego imienia swojego, a jest to Jan. I co stanie się z Janem, można było powiedzieć. A Chrystus mówi, a jeśli będę chciał, aby pozostał do czasu, aż przyjdę, to cóż wam do tego? I rozeszła się wieść, że Jan nie umrze. A Jezus Chrystus powiedział, nie powiedziałem, że nie umrze, ale że jeśli będę chciał, aby pozostał do czasu, aż przyjdę, to cóż wam do tego? On trzyma drzwi otwarte. On trzyma drzwi otwarte dla nieba. Ponieważ Chrystus powiedział, gdy przyjdę, muszę tę Ewangelię pamiętać.
Czy znajdę wiarę, jak przyjdę?
Tak, ale Tomasza, tak, rzeczywiście tak jest, ale Tomasza chciałem powiedzieć. Stanąłem pośrodku świata i nikt mnie nie oczekiwał. Wszyscy pili swoje wino. Ale zostawił Jana, aby jak przyjdzie, żeby on otworzył mu drzwi, bo oto stoję i kołaczę. A kto moje pukanie posłyszy i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Czyli tu jest sytuacja tego rodzaju, że Święta Maria Matka Boża została wzięta przez Jana do swojego domu, czyli do serca, czyli święty Jan jest jej posłuszny jak Chrystusowi. A ona właśnie prowadzi go ku tej doskonałości w głębinach, aby dokonał dzieła, które jest dziełem przeznaczonym dla całej ludzkości, czyli dziełem wydobycia człowieka z grzeszności i także tą naturę wewnętrzną, która jest także człowiekiem. Czyli na pytanie, a co z nim? A jeśli będę chciał, aby pozostał aż do czasu, aż przyjdę, to cóż wam do tego? I rozeszła się wieść, że Jan nie umrze, że ów uczeń nie umrze. Ale Chrystus powiedział, jeśli będę chciał, żeby pozostał do czasu, aż przyjdę, to cóż wam do tego? Więc tu jest sytuacja, że Chrystus wiedział, że taka sytuacja będzie miała miejsce i dlatego zostawił ucznia, umiłowanego ucznia, któremu ufa całkowicie i daje wszystko, co jest jemu potrzebne. I daje mu całego siebie, aby był w pełni pewny, gdy przyjdzie, że drzwi będą otwarte. Że będzie na niego czekał. I czeka. I otwiera. I jest. I przychodzi i panuje. A dzisiejszy świat mówi, kto to? Dlaczego ktoś to zrobił? Dlaczego on jest nieznany? Nikt nie wiedział, skąd on się wziął.
Ale jest tam, gdzie jest. Chrystus wie, gdzie jest, bo Chrystus w nim działa i jest tam, gdzie jest i gdzie powinien być. I jest tam, gdzie powinien być i czyni to, co powinien czynić i to robi. Na pewno to robi. Bo te wszystkie sprawy, które się w tej chwili dzieją, są sprawami właśnie świadomości tego, żeby każdy człowiek wyzwolił tą naturę wewnętrzną, a wewnętrzną naturę wyzwala nie w jakiś sposób techniczny, ale wyzwala ją przez bezgrzeszność, bo człowiek jest ważny, a nie dzisiejsze jakieś hybrydy, które chcą z człowieka sobie zrobić miejsce panowania nad wszechświatem. A to człowiek żywy, prawdziwy, boski, został stworzony przez Boga na ziemi. I powiedział Bóg w takie słowa. Księga Daniela, rozdział 7, werset 27. A panowanie i władzę i wielkość królestw pod całym niebem otrzyma lud święty Najwyższego. Królestwo jego będzie wiecznym królestwem. Będą mu służyły wszystkie moce i będą mu uległe. Czyli wszystko. Czy to jest artificial intelligent, padnie na kolana. Będzie tylko po prostu pewnym gadżetem jak kalkulator. Abstrahuję, albo nie będzie go w ogóle, bo nie będzie on potrzebny. Bo jest sytuacja taka, że dzisiejszy świat tą wyszukiwarkę, która jest Artificial Intelligent, bo jest to jej wyszukiwarka. Wchodzi w internet, to ona wam wyszukuje różne rzeczy. To jest wyszukiwarka, zwykła wyszukiwarka, która wie, gdzie znaleźć i znajduje czasami głupoty, a najczęściej głupoty, bo są nieprawdziwe. Szukacie i co chwila co innego mówi. Bo zbiera jakieś tam informacje z całego internetu i ukazuje wam to. Jest to wyszukiwarka, więc do Google'a nie mówicie w taki sposób posuń się, powiedz mi i tak dalej, i tak dalej. Dzisiejszy świat chce koniecznie, abyście z nią nawiązali łączność emocjonalną i mózg swój dopasowali do algorytmicznego myślenia, aby stał się zdolny przyjąć właśnie jako władcę swojego właśnie AI.
Ale synowie Boży, którzy wierzą w Boga, bo synowie Boży są to ci, którzy wierzą w Boga, nie są do zasymilowania, bo jest to niemożliwe. Ponieważ Bóg ich chroni i mają inną naturę. Nie podlegają artefaktom, algorytmom. I ich pojmowanie i umysł jest niedościgniony dla żadnych ludzkich aspektów, a nawet nie jest postrzegany i pojmowany. Żyją poza tym światem, ale mają władzę nad tym światem, bo tak Bóg ustalił, a to, co Bóg ustalił, jest prawdziwe. I to, że szemrzący róg będzie zniszczony, jest też prawdziwe. I to wcale nie jest odległy czas. Bo taka jest wola Boża, zostało to zapisane i nie da się tego zmienić, bo i po co, ale nawet jeśli ktoś chce, to i tak nie będzie mógł, ponieważ Bóg wyprzedza wszystkie te sprawy i już działa tak, aby były na jego korzyść i na korzyść człowieka. Dziękuję Państwu. Oddaję Państwa Bogu Ojcu w opiekę przez miłosierdzie Boże w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dzisiaj będzie koniec naszego spotkania.